Uh, something in the category of M D M A in, in uh, redistribute um, the interface uh, ability thought.
Mówiłem wam nie raz, nie dwa o Aeropressie, czyli mojej ulubionej metodzie robienia sobie kawki. Nasi zaprzyjaźnieni ludzie z CoffeeDesku mają dla was promocję na to właśnie urządzenie. CoffeeDesk wystawiał darmową kawę na Gonconie między innymi. Ci z was, którzy byli i pili, niech wiedzą. Jeśli chcecie sobie kupić Aeropressa albo prezent na gwiazdkę komuś zrobić, to tutaj macie informację, co zrobić. Zapraszam. Będziecie pić kawę tak ekskluzywną jak Gonciarz. W kubeczku Gonciarz. Możecie sobie kupić też kubeczek, ale to już u nas. One są tak ekskluzywne, że nawet ja nie mam jeszcze jednego. Zostało mi jeszcze kilka dni w Japonii przed wylotem do Polski, więc mam dużo roboty takiej na zasadzie podokańczać rzeczy i jeszcze skorzystać z tej Japonii parę dni. Bardzo się cieszę, że będę miał wreszcie święta i Nowy Rok w Polsce. Dodatkowo mam dla was świetną wiadomość. Zamierzam w tym czasie nie kręcić <laughs> nic. Um, może coś się wydarzy, że film będzie tu i tam. Znając mnie, to sobie nie odmówię, ale w zamiarze by design zamierzam mieć ferie świąteczne, bo wydaje mi się, że Wystarczy wam tych filmów na ten rok. No kurde, ile ich było, nie? Obej- naoglądaliście się już. Możecie sobie w tym czasie obejrzeć jakichś innych youtuberów, którzy potrzebują waszych wyświetleń, jak na przykład Lord Kruszwil.
Hello, darkness, my old friend.
Ostatnimi czasy zrobiłem całkiem sporo sesji z modelkami. Chciałem wam troszkę się podzielić swoim doświadczeniem z tym związanym. Fotografowanie modelek jest bardzo pouczającym doświadczeniem, w tym sensie, że jest to praca z ludźmi, którzy wiedzą, jak się ustawić do zdjęcia, to raz, a dwa, że są, no, modelki są fotogeniczne, bo taka jest ich praca. Więc jest to kompletnie inny rodzaj wyzwania i jest to ciekawe, jak spoglądasz na kogoś w oku obiektywu i po prostu widzisz, że to gra. <laughs> W zasadzie większość zdjęć wychodzi ci ładnie i zadaniem zaczyna być to, żeby zrobić jak najładniejsze fotografie. Do tego też, co dla mnie jest ważne, fotografowanie ludzi, którzy się na tym znają, jest świetną okazją, żeby nabrać trochę pewności siebie i doświadczenia w tej branży. Ja absolutnie nie zamierzam jakby być fotografem, bo nie mam takiej potrzeby, ale wydaje mi się, że w tym jest dużo umiejętności, które można potem przełożyć właśnie na, na wideografię. Chociażby w sensie takiego reżyserowania modelek, co myślę, że przez ostatnich kilka miesięcy bardzo się rozwinąłem w tym względzie, że zaczynam więcej widzieć, bo ja mam ogólnie taki problem z fotografią, że to, co mój mózg procesuje, to jest kompozycja, kadr, kolory, cienie, tego typu rzeczy. A trochę mi brakuje przestrzeni w mózgu na myślenie o tym, żeby na przykład podnieść podbródek albo poprawić ustawienie ręki. Jedno proste zdjęcie to są dziesiątki czynników, o których trzeba myśleć i jeśli nie ma się doświadczenia w jednej czy drugiej dziedzinie, no to po prostu tutaj brakuje ci ty, tego multitaskingu w mózgu i nad tym chciałem sobie popracować. To, co mnie też fascynuje, to jest taki rodzaj modelek, które jak patrzysz na nie w prawdziwym życiu, to wydają się takimi normalnymi dziewczynami, które widujesz dość często. Tymczasem jak zaczniesz im robić zdjęcia, to nagle się okazuje, że wow. I to jest taki aspekt jakby, nie wiem, struktury ludzkiej twarzy, którego kompletnie nie rozumiem, że są ludzie, którzy są niesamowicie wręcz fotogeniczni i świetnie wypadają na zdjęciach, a w realu wyglądają podobnie do wielu innych ludzi. Nie umiem tego wytłumaczyć, ale na maksa fascynujące to jest doświadczenie. Dostaliśmy w ogóle do biura takie zaopatrzenie sprzętów kawowych.
Trwa ciąg dalszy montażu mikrozachwytów. Ostatnio się was nachwaliłem, teraz muszę was trochę opieprzyć, przynajmniej niektórych z was. Prosiłem, żeby każdy mi przysyłał minutę materiału. Ci z was, którzy przysłali na przykład siedem, opóźniają cały ten montaż i cały ten proces dla wszystkich innych, bo przejrzenie tego jest trudne, a ja nie chcę być... No nie chcę nikogo tak dyskwalifikować domyślnie, bo przysłał za dużo, nie? No dużo takich ludzi jest, więc pamiętajcie następnym razem, jak proszę o minutę max, przysyłajcie minutę max, bo to jest, to nie są żarty. Inna rzecz jeszcze, wielu z was trochę opacznie zrozumiało to zadanie zabawowe i nagraliście, znaczy wielu ludzi zmontowało własne filmy z muzyką w ogóle i tak dalej. To nie o to chodziło. O to chodziło, żebym to ja zmontował film z waszych ujęć. Jak pocięliście film i dodaliście muzykę, to dorzuciliście mi pracy, a nie ułatwiliście. A pokażę wam dlaczego. Tu mamy na przykład przez Patryka nagrany mikrozachwyt, taki bardzo ładny swoją drogą, super to jest. I popatrzcie, nie? Mam jeden plik na linii czasu i żeby to sobie pociąć na własne ujęcia, to muszę znajdować konkretny punkt, gdzie jest zrobione cięcie i je odwzorowywać. To zajmuje dziesięć razy więcej czasu, niż gdybyś mi po prostu przysłał ujęcia osobno. O, jakie ładne ujęcie. To miejsce nazywa się Shirohige's Cream Puff Factory i to jest cukiernia licencjonowana przez Studio Ghibli, inspirowana Totoro. Sprzedają cream puffy w kształcie ludków z Totoro.
Co całe nadzienie zjadłeś?
Wiecie, co mnie jeszcze dodatkowo cieszy w tym wszystkim? Że nie będę w Japonii na święta, bo święta w Japonii to jest najgorsza zwała na świecie. Najpilniej strzeżoną tajemnicą Krzysztofa Gonciarza w Tokio jest to, że lubię jeść kebab w Japonii. Kebaby są spoko, no kurde. Nie oceniajcie mnie. Mam też w ogóle dużo bardzo, wydaje mi się, ciekawego feedbacku dla was na temat tych wszystkich nagrań. No ale oczywiście nie będę wam tych rzeczy mówił, dopóki samego filmu nie zobaczycie. Trzymajmy kciuki, że to już krócej niż dalej do końca. Już, już to się rzeźbi. To, to już, już widzę kształt, już widzę skąd i dokąd chcę dojść.
Tylko jeszcze poustawiać te wszystkie klocki. Mam dwadzieścia pięć minut ładnych ujęć, dwie minuty was mówiących mikrozachwyt, dwie minuty was uśmiechających się, trzy minuty was tłumaczących, czym jest mikrozachwyt i sześć minut ładnych widoczków. Czyli jakieś czterdzieści minut, <laughs> z których chcę wyciąć jakieś trzy. I to tak, żeby pojawiało się w nim jak najwięcej osób, wszyscy albo prawie wszyscy, którzy coś przysłali, a było ich około trzysta pięćdziesiąt, czyli jakbym każdej osobie dał sekundę, to wyjdzie nam sześć minut. Czyli każda osoba dostanie mniej niż sekundę? Zobaczymy.
Two hours later.
Idzie! Kurde, no już tak widzę, widzę ten kształt tego wszystkiego. To jest taki problematyczny making of, w którym nie chcę wam nic pokazywać z ekranu, bo... Um, spoilery. Zasiedziałem się, jest prawie dwudziesta trzecia, a ja w pracy. Brakuje mi tego, brakuje mi takich rzeczy, nad którymi fajnie się zasiedzieć do dwudziestej trzeciej albo dłużej. To jest wyznacznik, że dobrze się bawisz na tym, co robisz, nie? Tak powinno być. Montaż to jest mega ciekawy proces. Bardziej to teraz czuję, jak mniej montuję. <laughs> To jest takie ćwiczenie wyobraźni tak naprawdę, bo chodzi o to, jak sobie możesz wyobrazić, żeby historyjka danego filmu została opowiedziana w taki sposób, żeby dobrze kierowała uwagą widza i jednocześnie jakoś w czasie się rozgrywała w kontrolowany przez ciebie sposób. Więc jak się uczysz nowych technik montażowych, technik narracyjnych, to, no to są narzędzia, których możesz używać, ale koniec końców to się rozbija o to, czy masz fajny pomysł na strukturę, czy nie. Także kochani, tak jak mówię, spodziewajcie się, że przez ostatnie dwa tygodnie tego roku moich filmów na YouTubie już nie będzie. Znaczy trochę będą, ale chyba już najwyższy czas na koniec sezonu. Myślę, że już nawet nie myśląc o sobie, to wszyscy członkowie mojego zespołu zasłużyli na wypoczynek w ciągu świąt i no, chyba wszystkim to dobrze zrobi. Planuję jeszcze zrobić film podsumowujący rok, tak jak co roku i no nie wiem, jak się wydarzy coś super ciekawego, to może to dla was nagram, ale nie mam zamiaru tych ciekawych rzeczy szukać, tylko chcę zaznać sobie takiego prawdziwego, rodzinnego, przyjaznego życia. Tego najbardziej potrzebuję w tym momencie i te, taki właśnie odpoczynek najbardziej e, sprawi mi przyjemność. Naprawdę trzeba czasem to wyłączyć. Ale nie obawiajcie się, ponieważ mam sporo fajnych pomysłów na początek przyszłego roku. No a my jeszcze się w tym zobaczymy, więc też nie bądźcie smutni.